Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z moimi komunijnymi pracami. Będzie to komplecik komunijny, o którym Wam zaraz wszystko opowiem. A jeszcze przedtem oczywiście bardzo serdecznie Was zapraszam, abyście zobaczyli moje inne filmiki, w których pokazuję, jak zrobić konkretne kartki, pokazuję, jak zrobić różnego typu dekoracje oraz zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zacznę może od papierów, jakich tutaj użyłam do obu tych prac. I już Wam pokazuję, co to były za papiery. Do zrobienia tej kartki, jak i albumu, użyłam białej bazy z bloku Happy Color. Tak wygląda ten blok. On jest do mix mediów i ma gramaturę 200, format A4, tu są 20, tu jest 25 kartek oczywiście w tym bloku. Powiem Wam, że bardzo dobrze mi się na nim robi. Wszystkie prace zawsze fajnie na nim wychodzą, więc jak najbardziej oczywiście mogę Wam serdecznie go polecić. Ja go kupowałam zarówno w Paper Concept, można go też znaleźć w Empiku, można też znaleźć zarówno na strychu i w Zielonych Kotach był dostępny, bynajmniej ja go kupowałam. Kolejnym papierem, którym chcę Wam tutaj powiedzieć, to jest papier tutaj ten zewnętrzny. Lepiej go tutaj widać od środka. To jest papier, który został wykorzystany z bloku, który był kupowany akurat w Actionie już jakiś czas temu, więc on raczej już tam jest, przykro mi, ale niedostępny. Też fajnie, dobrze mi się z niego robiło. Zostało mi jeszcze tam kilka kartek, z którego na pewno stworzę jakieś fajne takie prace, bo widzicie, że on jest jakiś pokazany, że jest jesienny, ale on się nadaje do wielu innych prac kartkowych. Jakich jeszcze tutaj papierów użyłam? Użyłam również papierów z kolekcji Laserowe Love i tak się nazywa ta kolekcja. Naprawdę też taka ładna, delikatna kolekcja w brązach. Można ją pięknie wykorzystać zarówno jak ja do kartek odnośnie Komunii Świętej, chrztu, oraz też można wykorzystać podczas robienia prac ślubnych. Delikatna kolekcja. I tutaj jeszcze zarówno z tej kolekcji wykorzystałam różnego typu dodatki. Tak jak tu możecie zauważyć, ten kielich w tym okrągłym kółeczku. On był też z tych dodatków, już Wam pokazuję. Też mi jeszcze zostało kilka takich różnych dodatków. Tak wyglądają z tej kolekcji.
Ażurowe serwetki, które też nadają się do stworzenia wielu prac. Tu są dodatki też związane akurat z Komunią Świętą. I taki jeszcze jeden, który mogę Wam pokazać. Tutaj macie dla chłopca, dla dziewczynki hostie. Tagi można sobie powycinać. Naprawdę taka fajna, oryginalna kolekcja. I co jeszcze Wam mogę powiedzieć o tej pracy? No jak widzicie, ona jest w formie kwadratu. Tutaj dodałam też kwiatuszki, które były kupywane na strychu. Dodałam również kokardkę. Już Wam mogę pokazać, jak ona wygląda. To jest tego typu kokarda. Jej było znacznie więcej, oczywiście już jest zużyta. Też była kupywana akurat w Paper Concept. Dodatki, zarówno ten motylek, jak i tutaj te różyczki. One też były wycinane właśnie z Laserowe Love, którego Wam pokazywałam. Dodałam również listki. Te akurat były kupywane, to są takie i takie. One były kupywane z Craft O'Clock. Można je sobie spokojnie powycinać i dopasować do wielu prac. Wykrojnika, jakiego tu użyłam, on był akurat kupywany w Actionie. Też fajnie się sprawdza do wielu rzeczy. Widzicie, jest taki duży, serwetkowy, mniejszy i taki zupełnie malutki. I tutaj z tyłu zawsze też mamy pokazane, jak możemy ten wykrojnik wykorzystać. No i ta praca cała prezentuje się w taki sposób. Dodałam oczywiście jeszcze tu pół perełki, napis pamiątka pierwszej komunii świątecznej, którą wycięłam też wykrojnikiem. Od środka już Wam też pokazywałam. Wykorzystałam papiery z Actiona. I tak prezentuje się karteczka. I już zaraz pokażę Wam, jak album wygląda. I album prezentuje się tak. Jego strona tytułowa. Użyłam praktycznie tych samych papierów, czyli baza była z Happy Color, potem dodałam papiery z Actiona, papiery z Laserowe Love, dodatki też z Laserowe Love były dodawane, plus Craft O'Clock, kwiatuszki kupywane w na strychu, kokardka, dzięki której też możemy związać ten album, też ją wcześniej już Wam pokazywałam, kupywane w Paper Concept. I praktycznie tu też mamy powtórzoną kompozycję z kartki, żeby się ładnie wszystko ze sobą komponowało. Te różyczki są śliczne, delikatne, akurat pod tego typu pracę. I strona tylnia tego albumu.
Tu już macie w całej okazałości te róże pokazane. I zaraz otworzę Wam album, żebyście zobaczyli, jak od środka wygląda. Po otwarciu albumu mamy od razu miejsce na wklejenie zdjęcia. Zdjęcie o wymiarach 9 na 13 cm. Wycięłam dodatek takiego ładnego gołąbeczka. To było akurat z Craft O'Clock. On jest oczywiście niepodklejony do końca, aby można było sobie wsunąć tutaj zdjęcie. Kolejna strona to jest strona z kieszonką. Możecie zauważyć, że użyłam tutaj też takiego ładnego wykończenia z różami. Ono było wykonane przy pomocy, już Wam pokazuję, dziurkacza z DP Craftu. On tak wygląda. Jest super, ponieważ ma dwa zastosowania. Już Wam pokazuję te zastosowania, że możecie sobie zrobić taki ażurowy wzorek, mając tutaj oczywiście w odpowiednim miejscu przesunięte, aby nam wycięło. A jak sobie przesuniemy w drugą stronę, to wycina nam taką piękną, powiem Wam, serwetkę w kształcie oczywiście tej różyczki. Tutaj już możecie też to wszystko sobie zobaczyć. Fajny, konkretny dziurkacz, bardzo dobrze się sprawdza. Też go mogę polecić. Kupowany był w Paper Concept. Dodałam również karteczkę, na której można sobie coś napisać albo wkleić dodatkowe zdjęcie. Tak wygląda strona z tą kieszonką, tak się prezentuje. To jest też papier oczywiście z laserowe Love. I już Wam pokazuję kolejne strony, jak wyglądają. Tu już mamy miejsce na drugie i trzecie zdjęcie. Tu użyłam kielicha, który był całkowicie wykonany z wykrojników. On jest tak samo niepodklejony do końca, aby można było sobie wsunąć zdjęcie. Tutaj dodatek z laserowe Love wycięte. Taka piękna, malutka gałązka. Też oczywiście niepodklejona do końca. No i tutaj strona ostatnia. No i praktycznie tak w całości prezentował się ten albumik z kartką komunijną, którą chciałam Wam pokazać. I to by było na tyle z moich dzisiejszych prac. Ja oczywiście bardzo serdecznie Was pozdrawiam, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie.